Jak już wspomniałam, warto odpiaszczać konie, najlepiej czynić to tak profilaktycznie raz na kwartał. Jeżeli w okolicach tego czasu mamy w planach odrobaczanie koni, to też dobrze jest tak zrobić, że odrobaczamy, potem dwa tygodnie później odpiaszczamy, bo wtedy jakieś tam pozostałości pasożytów jeszcze łatwiej będą mogły opuścić przewód pokarmowy. Kurację odpiaszczającą przeprowadza się albo z wykorzystaniem gotowych preparatów lub też własnoręcznie przygotowanych mieszanek, w których skład wchodzi nasienie babki płesznik, Plantago psyllium. Babka płesznik ma takie właściwości wiązania, wiązania różnych ciał po drodze spotkanych, piachu, ale nawet małych kamyczków. I ona wiąże ogromne ilości wody, więc jeżeli my ją namoczymy przed podaniem koniowi, to potem w przewodzie pokarmowym ona będzie taka, będzie taka jakby gąbką, która będzie w, zawierała po drodze różne zanieczyszczenia i odprowadzała potem skałę na drugą stronę zwierzęcia. W, podaje się czasem przy, przy biegunkach babkę płesznik suchą, taką nienamoczoną, po to, żeby ona wiązała w jelicie wodę, żeby zapobiegać właśnie, zwalczać biegunkę. Ale ja bym z tą suchą babką płesznik uważała, bo ona ma tak silne właściwości wiążące, że można tak zahamować biegunkę, że potem koń będzie miał w ogóle problem z wypróżnieniem, więc tutaj z tym bym uważała. My dajemy babkę płesznik po to, żeby odrobaczyć, zawsze namoczoną w, i, i to naprawdę przynosi dobry rezultat. Razem z babką płesznik podaje się również siemię lniane. Tutaj na zdjęciu mamy siemię lniane, które ma właściwości właśnie takie śluzowe, więc ułatwia odprowadzenie tych zanieczyszczeń wraz z kałem z organizmu. I otręby pszenne, które też regulują pracę przewodu pokarmowego i w ten sposób ułatwiają pasaż tej treści do końca układu pokarmowego. Mieszankę przed podaniem później łączy się z wodą, tak jak powiedziałam. Początkowo podaje się niższe dawki w celu przyzwyczajenia układu pokarmowego konia, później stosuje się normalne dawki, zwykle przez pięć kolejnych dni. Raz na kwartał odpiaszczamy, zapobiegawczo można również podawać raz w miesiącu niższe dawki takiej mieszanki.